Uzależnienia.
Czytam ci komentarz Magdy. Liwia okłamałaś nas w żywe oczy, a przede wszystkim zrobiłaś z Jacka głupka i to publicznie.
Pytanie, czy to, czy to nie jest...
Nie wstyd ci, Liwia?
Dobrze.
Jacku, słabo cię słuchać Liwii w takim stanie, więc proszę cię, nie rób kontektu, kontentu z naćpanej Liwii, bo stracisz widzów.
Poczekaj. Dobrze. Liwia okłamałaś nas w żywe oczy. Tak, od Magda, a przede wszystkim zrobiłaś z Jacka głupka i to, i to publicznie. Posłuchaj, w ogóle twój, koment, twój komentarz jest ofensywnym komentarzem. Jest ofensywnym komentarzem i to wskazują na to takie słowa jak w żywe oczy, gdzie podbijasz, prawda, znaczenie tego faktu, że zostałaś okłamana. Poza tym wypowiadasz się w imieniu wszystkich widzów, nas. Wypowiadasz się tylko i wyłącznie w imieniu swoim, bo być może inni widzowie, którzy obok ciebie oglądają nasze streamy, ale też i filmy, być może rozumieją to, że jest to efekt choroby, więc nie możesz wypowiadać się w imieniu grupy, bo jesteś sama, jak rozumiem, siedzisz sama za komputerem, chyba że wypowiadasz się w imieniu swoim i swojego męża, albo i swoich rodziców na przykład, z którymi oglądasz tego live'a, to napisz to wyraźnie, prawda, że no, mnie i mojego męża okłamałaś, a nie nas, bo wskazuje to na to, że zabierasz głos w imieniu większej grupy.
To ja powiem panu wyraźnie, panie Jacku. Zdecydowanie większa część widzów myśli dokładnie tak samo jak Widzka Magda. Myślę, że pięćset dwadzieścia pięć głosów w ankiecie to wystarczająca próbka. Tutaj nie ma wątpliwości. dziewięćdziesiąt cztery procent osób biorących udział w tej ankiecie ma poczucie, że byli przez Liwkę okłamywani. Inną kwestią jest, czy my osobie uzależnionej w jej kłamstwa uwierzymy. To czy uwierzymy, czy nie, nie zmienia faktu, że osoba ta kłamie.
Poza tym zrobiłaś z Jacka głupka, to jest bardzo ofensywne to, co, to, co piszesz, wiesz, bo no, nazwanie mnie głupkiem w tym kontekście no, jest, jest po prostu ofensywne.
Tutaj widzowie są również jednogłośni. Próbka jest ciut większa. Udział w tej ankiecie wzięło sześćset trzydzieści sześć osób i osiemdziesiąt osiem procent osób uważa, że Liwka zrobiła z pana publicznie głupa.
Nie wstyd ci, Liwia. Posłuchaj, bo ja mówiłem o tym wielokrotnie, prawdopodobnie nie byłaś na wcześniejszych live'ach. W tego typu problemach nie mówimy w ogóle o poczuciu winy. Ty starasz się wbudzić, wzbudzić w Liwii poczucie winy, natomiast w terapii tego typu, czy w ogóle w podejściu do osób uzależnionych, to jest rzecz, która jest kompletnie bez znaczenia. W, w ogóle o tym nie należy mówić, nie należy tych osób obwiniać o to, że są chore. Ja oczywiście wiem, że ty wiesz lepiej, że powiesz mi, że to nie jest choroba, że sama na własne życzenie, że to jest kłamstwo, nie, kłamstwo nie może być elementem tej choroby, ale to wtedy musisz troszeczkę więcej poczytać może jakichś dokumentów medycznych, yy, może z lekarzem jakimś pogadać, wtedy dowiesz się, że to jest choroba, a w ramach tej choroby jednym z jej objawów jest oszukiwanie otoczenia.
Właściwie to pana odpowiedź odbieram bardziej ofensywnie niż samo pytanie Widzki, a nawet donatorki. Wciąż nie nauczył się pan, że widzów należy słuchać, że należy z nimi rozmawiać i należy ich szanować. Krytyka nie jest tożsama z hejtem.
Posłuchaj, to o naszych widzów to ty się już naprawdę nie martw. Wiesz, my naprawdę wiemy, jak z widzami się komunikować i jak na razie widzowie są zadowoleni z, zarówno z naszych live'ów, jak i, jak i z naszych, z naszych filmów. Więc to tyle. I rzeczywiście chyba nie będę więcej odnosił się do tego typu komentarzy.
Oczywiście, że pan wie, jak traktować swoich widzów. Tych posłusznych i przytakujących poczęstuje się magnesikiem, tych krytykujących banem. Właśnie dlatego tutaj jestem, panie Jacku, by osoby, które wyciszyliście na swoim kanale, wciąż mogły wyrazić swoje zdanie.
Dobrze, to ja ci podziękuję, Kłaba coś tam, bo kłap, kłapiesz dziobem i to zupełnie niesmaczne jest to, co robisz. To jest tak właśnie, że pojawiają się jakieś takie nowe niki, siedemdziesiąte ósme wcielenie tej samej osoby. Po prostu wykorzystujesz to, że ci odpowiedziałem na jedne czy dwa komentarze i no, posuwasz się coraz dalej. Monter Cazador to jest kolejny, który właśnie nie, nie zasługujesz na to, żeby być w naszym towarzystwie, więc tutaj dobrze, że cię moderatorzy usunęli. Tutaj Kałabana, Kałabanga stara się we mnie poczucie winy yy, wzbudzić. Nie, nie jestem winny chorobie Liwki. To może wbij sobie do swojej głowiny, że nikt nie ponosi winy za chorobę Liwii, jak również ona sama też nie ponosi winy. Więc jeżeli piszesz o tym, jeżeli sugerujesz, że ktoś ponosi winę, no to no nie wiem, no albo nie wiesz, no to może się doucz, jak nie wiesz, no albo po prostu manipulujesz. Cóż tutaj jeszcze? Ariel Linda, no dobrze, że jesteś, no to jest twoja sprawa, no szczerze ci powiem, że mało mnie to interesuje.
A wy co o tym myślicie? Zachęcam do dyskusji w komentarzach oraz zostawienia subskrypcji. Pozdrawiam.